Mam osobiste doświadczenie z focusingiem na, na warsztacie Claude'a, Claude'a Missien. Pamiętam taką, taką sytuację, kiedy no tak jak to w focusingu w, w, wszedłem w moje odczucia z, z ciała i, i poczułem jakiś lekki niepokój w brzuchu. Pojawiły się różne związane z tym, z tym uczucia, ale też się pojawiły różne obrazy, różne, różne wyobrażenia i, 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 i przypomniałem sobie, jak, jak byłem małym chłopcem, wtedy często mnie bolał brzuch i jak babcia mi brzuch, brzuch masowała. I wróciłem bardzo, bardzo żywo do tego, do tego wspomnienia. Poczułem taki, no, takie uspokojenie, taki, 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 no po prostu ta, ta, ta babcia bardzo żywo do mnie wróciła. Ale to jeszcze, to jeszcze nie wszystko, bo w tym momencie się pojawiły takie, takie z kolei uczucia do mojej mamy, bo sobie z kolei uświadomiłem, że to babcia mi ten brzuch masowała, a nie, a nie mama, tak? I że to otworzyło jakiś, jakiś taki następny, następny temat. No oczywiście tych, tych uczuć, tych odczuć z ciała po drodze było, było bardzo dużo. O ile pamiętam, to ja nie tylko byłem w brzuchu, ale byłem i w głowie, i w klatce piersiowej, i tak gdzieś po tym moim ciele wędrowałem i, i uczucia też były bardzo, bardzo różne. Ale muszę powiedzieć, że to, że wyszedłem, wyszedłem z tego, z tego doświadczenia, no, z taki wzbogacony, znaczy tak, jakby to powiedzieć, no, trochę lepiej zrozumiałem relację z moją mamą, tak? I moją mamą, która już jest w tej chwili bardzo starszą osobą i mam z nią dobrą relację generalnie rzecz biorąc, ale tak jakby lepiej zrozumiałem, tak powiem, coś, co, co mnie tam, nie wiem, uwierało w tej, w tej relacji, czy też jakby lepiej zrozumiałem to, co się między nami dzieje również i teraz na, na podstawie tego. Takie było jedno doświadczenie. A drugie z kolei doświadczenie to było z krytykiem wewnętrznym, bo, bo Claude zaproponował taką bardzo, bardzo ciekawą technikę, mianowicie um, Ja tego krytyka wewnętrznego mam, zresztą pewnie większość, <laughs> większość ludzi go ma. No i, i, i Claude się mnie zapytał, czy ja bym się, czy ja bym się zgodził na to, żeby on z tym moim krytykiem wewnętrznym porozmawiał. Tak? No więc ja taką zgodę wyraziłem i od tego momentu się, sam się wcieliłem w tego mojego krytyka wewnętrznego i zacząłem z, z Claude'em rozmowę. Najpierw wypowiadałem różne jakieś krytyczne, negatywne uwagi na swój temat. Obok stało krzesło, które, które reprezentowało mnie, o ile dobrze pamiętam, puste, tak? Czasem się do niego zwracałem. Ale to ciekawe, że, że po pewnym czasie zacząłem również widzieć z pozycji tego krytyka różne pozytywne cechy. Prawda? Powiedziałem, że ten Krzysztof, no co prawda jest taki trochę jakiś taki, nie wiem, czasem niemrawy, powolny, ale też ma, ma, ma jednak różne fajne cechy, tak? I zacząłem o tych cechach mówić. A potem jeszcze co, co więcej i co ciekawsze, to ten, to ten krytyk wewnętrzny zaczął mi się personalizować. To znaczy się za, zaczął, zaczęło się okazywać, że, że, że on ma dużo wspólnego z moim, z moim tatą, nieżyjącym już. I, i, i można powiedzieć, że niby teoretycznie to ja to wiedziałem wcześniej, ale takie, takie wejście na żywo w tą, w tą sytuację, to, to pozwoliło mi, mi to, że tak powiem, jakoś tak bardziej, powiedziałbym, całościowo doświadczyć, a po drugie pozwoliło mi to zniuansować. Pozwoliło mi to jakoś tak dokładniej na przykład zobaczyć, w czym, co, co ja, co z tego krytyka wewnętrznego jest z mojego taty, a co jest z innych zupełnie jakichś źródeł. O. No to chyba tyle bym powiedział.